Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku pokażę wam modyfikację FLAN'S Mod. Jakoś tak. Okej, dobra, przechodzimy do moda. FLAN'S Mod, o tak, no dobrze. W tej modyfikacji znajdziemy różne bronie. Różne czołgi, tam samochody, takie wojskowe, wszystko, nie? Te samoloty, jakieś tutaj budulce, żeby budować i stroje różne. Dobrze, okej, dobra, jakieś zobaczymy, jakiś może tym polecimy sobie. Potrzebny nam zawsze jest ten, jest benzyna, nie? Paliwo, jeju. Musimy VL i wrzucamy tutaj. Jak coś tam się załaduje, możemy lecieć. I lecimy. Ale wolno startuje. Okej, dobra. Leci, dobrze. Dobra, wyląduję tutaj gdzieś i już przechodzimy do następnej rzeczy. Wow. Okej, dobra. Dobra, przechodzimy do następnej rzeczy, do samochodów. Bierzemy sobie na przykład taki jakiś i nasze paliwko. Naciskamy, jak jesteśmy w samochodzie, naciskamy R i wrzucamy to tutaj. Tak jak samo jak w samolocie i jeździmy sobie. A i te samochody, no samochody właśnie mogą jeszcze po blokach jeździć, nie? Na przykład jak jest jakieś, nie wiem, zaraz wam wytłumaczę to. Na przykład mamy jakieś tutaj takie nierówne, albo coś takiego. O, gdzieś tak ustawimy.
Niech będzie gdzieś tak. O. Te creepery mnie wkurzają, ale dobra. No niech będzie gdzieś tak, na przykład byle jak, nie? No i jesteśmy w samochodzie, jedziemy i widzicie, możemy jechać po tym. I no, na nowo, wiecie. Okej. Teraz kolejne. To jest... Tak, kolejny samochód to Jeep. Też przyjedziemy. To samo co ten, tylko inne, wiecie. Dobra, nasze paliwo. Ojej. R. Fuel. I wkładamy. I jedziemy. To naprawdę fajna modyfikacja. Jeszcze pokażę wam zaraz bronię. Kotek. Kotki! Creepery. Dobra, tutaj gdzieś, dobra. I teraz tak, przechodzimy do broni. Dużo nawet jest tych broni, mówię. Pokażę wam o, na przykład ten. Taki wolny ten jest na przykład, a takie szybkie są jeszcze lepsze właśnie. Ja się wolno ładuje. No bo chyba dobre, nie wiem. Zaraz zobaczymy jakiś... Na przykład snajper. Nie, nie snajper, jest. K. Dobre. Lepsze jakieś. Dobra. Teraz na przykład, no nie wiem. Na przykład takie coś. O, też nie chcę. Też nie chcę. Nie wiem, czy się dobra, wezmę jakiś inny. Dobra, ten na przykład. Też dobre. Jeszcze jakiś szybki. O, na przykład ten jest szybki bardzo. O, dobra. Szybki bardzo. Ale trzeba więcej hitów, żeby lepiej. No i chyba to na tyle w tej modyfikacji. Czekajcie, może coś jeszcze się znajdzie. No tutaj są wszystkie takie flagi, o, stroje różne. To nie wiem co to.
Nie wiem, dobra. O. Dobra, to czyli czekaj. Kurde, dobra. To tak. Pokazałem. Tutaj są te właśnie ten budulce, wszystkie bronie. O, mer. Co? Oha, no. No, zachęcam do ściągnięcia sobie tej modyfikacji, naprawdę fajna ta modyfikacja. No to na tyle, no. Cześć.